Nazywam się Darktiger, hashtag T P G, to jest kolejny odcinek Zagrajmy razem Angry Birds Epic. Dzisiaj pokażę wam, jak się pokonuje sztukę piramid. Teraz na elicie. To więc wybierzemy naszego kompana. No i pewnie wybierzemy. Hmm, kto się nada? Dobra, zobaczmy, ile ma, ma damage'a. Dobra. Hmm, no to chyba nasz amigo nam będzie pomagał, to więc dam sobie radę, spokojnie. Ciekawe, kto z nami zadrze, zadrze. Kto będzie z nami woj, kto będzie z nami mm, bojował. A spokojnie damy sobie radę. Chyba już niedługo pożegnamy już dwie świnki. Może jeszcze jedną. Jedną dorzucimy. No i... No i dwójkę pożegnaliśmy. Tak jak mówiłem. Dobra. No to się uleczmy. A spokojnie damy sobie radę. A jeszcze, jeszcze nie żegnamy. No jednak żegnamy. Bo właśnie odradzają. Zawsze zapominam. Dobra, to więc odpalmy zmasowany atak. I pożegnamy szybkością naszych oponentów. Już wystarczy, już byłoby jeden hit i po nim. Ale zapomniałem, że miał elektryczną tarczę. Ale nieważne. I tak tam damy sobie spokojnie radę. No i już, no i maga pożegnaliśmy. Teraz kolejna fala. Czy to jest elita, czy, czy początkowa? Nie wiem. Właśnie wybrał na elitę. A, a wrogowie jakby nie mieli doświadczenia w walce. Nie wiem.
Ale nieważne, pokonamy ich spokojnie. Czerwony dostał truciznę, ale nieważne. No jeden strzał i będzie po nim. I dostał z krytyka. No to nieźle. No i teraz będzie zmasowany atak. Ale, mm, ale niestety jeden z nich jest odporny na efekt boczny. Czyli na przykład trutki słabiacze. To musimy mocno mu przydzwonić. Hmm. Damage są słabe. To więc pozbądźmy się panów. No to teraz ma kon kontratak. A spokojnie, mm, przyjmie wszystko na klatę czerwony. Ale mocno się leczy. Żeby bierzmy H P. I damy elektrycznym Matildę. Czy kogo? Hmm. Hmm, dobra, wytrzyma jeden. No i teraz zmasowany atak. No i pożegnaliśmy tego pana z kontratakiem. No i czas na bossa. Ma z nich mało H P. Ale już teraz ma już jeden H P. Przynajmniej przez elitę. Czyli wszyscy kierujemy na niego. Lekarz. No i kolejny przeciwnik. Uderza. Ale my nie, nie damy się na to nabrać. Próbuję uderzyć. Ale spokojnie, mamy odporność na truciznę. Tak w sześćdziesięciu pięciu procentach.
No i dostał podwójny criticala. Niszczycielski, to był niszczycielski atak. Bądźmy się uleczyć. No i po prostu pożegnaliśmy dwójkę panów. Poszło bardzo zwycięsko. No i zarobiliśmy kasę. To możemy sobie ulepszyć postać albo sobie ulepszyć H P w potionach. Dobra, to więc zobaczmy, ma, czy można coś kupić w masterkach. Dobra, Elite Kapitan. To już nie można. No i dobra, wykupujemy to. No i czekamy na level up, który da nam kolejny potion. I teraz, teraz właśnie już kończę kanał. Możecie już dać łapkę w górę. W górę. Skomentujcie i dajcie suba. I jeszcze dostajemy właśnie od naszych przyjaciół serduszka, które będziemy robili jakieś yy, rerolle. Jak nam kasa nam się, ilość kasy nam się nie podoba, albo chcieliśmy zdobyć jakiś fajny item. To już wam się żegnam. Cześć.